Dostałeś voucher, z kim jedziesz na mecz?
Z kolegami.
Jakie to uczucie spotkać piłkarzy tutaj?
Fajne.
No, nigdy nie spotkałem tak.
Nigdy szansy nie miałem i jest super.
No.
Mówię, że trochę się stresowałeś. Czym się stresowałeś? Opłacało się stresować?
Opłacało się. Teraz mi się nogi trzęsą, ale może być.
A jaki wynik obstawiacie?
Trzy, no trzy.
dwa jeden.
Dobra.
Bądźmy dobrej myśli.
Jak się czujesz spotykając piłkarza tak na żywo?
Bardzo fajnie, marzyłem o tym.
I jaki obstawiasz wynik?
dwa zero dla Lechii.
A dostałeś voucher?
Dostałem.
Z kim jedziesz na mecz?
Z moim bratem.
Mamy.
Z kim jedziecie na mecz?
No, z, z kolegą tutaj pójdziemy i w sumie z, rodzi z rodziną, no.
Może z rodzicami.
A jaki wynik obstawiacie po kolei?
dwa jeden dla Lechii.
No, dwa jeden.